Syrenia, pieśń, Hollywood. Kiedy byłem w siódmej klasie, moim ulubionym serialem telewizyjnym była Strefa Mroku. Nawet mi się wówczas nie śniło, że pewnego dnia będę pisał do niej scenariusze. Powiedzmy sobie jasno, że mówimy tu o dwóch zupełnie różnych serialach. Muszę wyglądać znacznie starzej niż mi się zdaje, bo gdy wspominam, że pracowałem dla Strefy Mroku, czasem słyszę w odpowiedzi: och, kochałem ten serial, jak się panu współpracowało z Rodem Serlingiem? Niezorientowani zawsze dodają ty do nazwiska Roda Serlinga. Ja również kochałem ten serial, ale muszę z przykrością przyznać, że nigdy nie współpracowałem z Rodem Serlingiem, ani nawet z Rodem Serlingiem. Za to współpracowałem z Philipem DeGuerem, Jimem Crookerem, Alanem Brennentertem, Rockelem S. O'Brannonem, Michaelem Cassutem, a także z całą masą znakomitych aktorów i reżyserów podczas krótkotrwałego, ku wielkiemu żalowi widzów, powrotu Strefy Mroku na ekrany w latach 85-87. Nazwijmy ją SM2. Od tego czasu były jeszcze dwa następne powroty, SM3 i SM4, ale o nich nie wspomina się w dobrze wychowanym towarzystwie. Targowy Armagedon spowodował, że trafiłem do Strefy Mroku. Ta opublikowana przez Poseidon Press w 1983 powieść miała stać się przełomem w mojej karierze i zrobić ze mnie autora bestsellerów. Byłem z niej bardzo dumny, a mój agent i redaktor również mieli wielkie oczekiwania. Poseidon zapłacił im diabelnie wysoką zaliczkę, a ja natychmiast kupiłem sobie większy dom. Armagedon otrzymał trochę znakomitych recenzji. Był nominowany do World Fantasy Awards, ale nie zdobył nagrody, która przypadła znakomitej powieści Johna M. Forda The Dragon Waiting. A potem umarł śmiercią naturalną. Miał wszystkie cechy, jakie powinien mieć bestseller, poza jedną. Nikt nie chciał go kupować. Nie tylko nie podążył za sukcesem ostatniego rejsu Fever Dream, ale sprzedawał się kiepsko w twardej oprawie, wręcz fatalnie w miękkiej. Pełen zakres katastrofy uświadomiłem sobie dopiero w 85, kiedy Kirby spróbował sprzedać moją piątą, jeszcze niedokończoną powieść Black and White and Red All Over i przekonał się, że ani Poseidon, ani żadne inne wydawnictwo nie zamierza złożyć oferty.
Ale choć rockowy Armagedon zatrzasnął przede mną jedne drzwi, jednocześnie otworzył inne. Mimo że książka sprzedawała się fatalnie, miała garstkę zagorzałych fanów. Jednym z nich był Phil DeGuere, twórca i producent popularnego serialu telewizyjnego Simon and Simon. DeGuere był wielkim fanem rocka, zwłaszcza Grateful Dead. Kiedy nasz wspólny agent Marvin Moss pokazał mu książkę, DeGuere ujrzał w niej materiał na film i zakupił opcję. Postanowił, że sam napisze scenariusz i wyreżyseruje film, a sceny wielkich koncertów nakręci na występach Grateful Dead. Zdarzało mi się już przedtem sprzedawać opcje do filmów. Moja rola z reguły ograniczała się do podpisania umowy i odebrania czeku. Phil DeGuere był jednak inny. Ledwie atrament na kontrakcie zdążył wyschnąć, a on już kupił mi bilet do Los Angeles i umieścił mnie na kilka dni w hotelu, żebyśmy mogli swobodnie porozmawiać o książce i o tym, jak ją zekranizować. Phil napisał potem kilka wersji scenariusza, ale żadne studio nie chciało sfinalizować produkcji i film nie powstał. W tym czasie poznaliśmy się jednak lepiej, kiedy w 1985 Phil postanowił ożywić Strefę Mroku dla CBS. Zadzwonił do mnie z pytaniem, czy chciałbym spróbować napisać scenariusz. Co dziwne, nie zgodziłem się od razu. Co prawda oglądałem telewizję od dziecka, ale nigdy do niej nie pisałem. Nigdy nie chciałem tego robić. Nie miałem pojęcia o pisaniu scenariuszy. A nawet nie wiedziałem, jak taki scenariusz wygląda. Poza tym ciągle słyszy się budzące grozę opowieści o pisaniu dla Hollywood. W końcu czytałem Glass Teeth Harlana Ellisona, czytałem nawet The Other Glass Teeth i wiedziałem, jaki to zwariowany świat. Z drugiej strony lubiłem i szanowałem Phila, a wśród jego współpracowników był Alan Brennert, kolejny pisarz, którego podziwiałem. Zresztą DeGuere ściągnął również Harlana Ellisona jako autora i konsultanta. Może z tą nową Strefą Mroku będzie inaczej. Prawdę mówiąc, potrzebowałem też pieniędzy. W owym okresie pisałem jak szalony kolejne opowiadania o Havilandzie Tufie, żeby wypełnić książkę i mieć za co spłacać hipotekę, ale Black and White and Red All Over w dalszym ciągu się nie sprzedało i moja kariera powieściopisarza leżała w gruzach. Gdy nadal się wahałem, Phil przechylił szalę, obiecując damie mojego serca, Paris, prawo wstępu za kulisy podczas wszystkich koncertów Grateful Dead, jakie tylko zechcemy obejrzeć. Takiej propozycji nie sposób było odrzucić. Przesłał mi pocztą skrypt serialu oraz serię próbek scenariuszy, a ja wysłałem do niego stos odbitek i kserokopii opowiadań, z których moim zdaniem można by zrobić dobre odcinki Strefy Mroku. Ponieważ nigdy jeszcze nie pisałem scenariusza dla telewizji, chciałem sobie ułatwić zadanie, zaczynając od adaptacji, nie od oryginalnej historii.
W ten sposób mógłbym się skoncentrować na opanowaniu formy, zamiast tworzyć własną fabułę, postacie i dialogi. Za adaptację płacono mniej niż za oryginalne scenariusze, ale ja myślałem przede wszystkim o tym, żeby nie wyjść na kompletnego durnia. Dopiero potem o zarabianiu pieniędzy. Degwerowi spodobały się niektóre z przysłanych przeze mnie opowiadań. Kilka z nich stało się potem odcinkami SM2. Część zaadaptowałem ja, a pozostałe inni autorzy. Na początek przypadło mi opowiadanie Knuckles, bożonarodzeniowy horror autorstwa pisarza nazwiskiem Kurt Clark. Wygrzebałem go w mało znanej antologii Terry'ego Carra. Knuckles to jeden z tych pomysłów, które każą człowiekowi walnąć się w głowę i zawołać: dlaczego ja na to nie wpadłem? Każdy Bóg musi mieć swojego diabła. Knuckles był przeciwieństwem świętego Mikołaja. W Wigilię Bożego Narodzenia, gdy święty Mikołaj lata nad światem w swoich saniach i schodzi do domów przez kominy, żeby zostawić prezenty dla grzecznych chłopców i dziewczynek, Knuckles jeździ pogrążonymi w nieprzeniknionej ciemności podziemnymi tunelami drezyną zaprzężoną w białe, ślepe kozy i wczołguje się do domów przez paleniska pieców, żeby wsadzać niegrzecznych chłopców i dziewczynki do wielkiego czarnego wora. Byłem zachwycony dokonanym przez Phila wyborem. Wydawało mi się, że Knuckles jest idealnym materiałem dla Strefy Mroku. Pod warunkiem wiernej adaptacji. Czułem też niejaką przyjemność na myśl, jak bardzo ucieszy się Kurt Clark, zapomniany, nikomu nieznany pisarz, na wiadomość, że jego opowiadanie sprzedano do telewizji. Wyobrażałem sobie, że uczy on angielskiego w prowincjonalnym koledżu gdzieś w Pipitówce w stanie Pensylwania albo w Gwizdowie w stanie Wisconsin. Okazało się, że Kurt Clark to pseudonim Donalda E. Westlake'a, bardzo popularnego autora serii o Dortmunderze i setki innych znakomitych powieści kryminalnych, z których połowę już sfilmowano. Gdy już nabyto prawa i podpisałem umowę, dowiedziałem się też, że Strefa Mroku nie chce wiernej adaptacji opowiadania Westlake'a. Producentom serialu spodobał się pomysł przeciwieństwa świętego Mikołaja, ale nie cała reszta. Brutalny ojciec, była gwiazda futbolu, który wymyślił Knucklesa, by straszyć nim swe dzieci, jego żona i dzieciaki oraz szwagier, który jest narratorem opowieści. Powiedziano mi, że wszystko to musi zniknąć. Musiałem wymyślić nową historię o Knucklesie i zaprezentować ją do akceptacji, zanim będę musiał przystąpić do pracy nad scenariuszem. Jak widzicie, adaptacje wcale nie okazały się łatwiejsze. Przyszło mi do głowy kilka pomysłów na Knucklesa.
Jeden czy dwa spisałem jako regularne propozycje, a pozostałe powiedziałem Harlanowi przez telefon. Żaden z nich mu się nie spodobał. Po jakimś miesiącu dotarłem do ściany. Nie miałem już nowych koncepcji i byłem przekonany, że najlepszym sposobem na wykorzystanie tego materiału jest ten, który Westlake użył w swym opowiadaniu. Harlan był tak samo sfrustrowany jak ja i odniosłem wrażenie, że Phil DeGuere jest gotów podziękować mi za współpracę. I wtedy Harlanowi przyszedł do głowy pewien pomysł. Był też inny odcinek, który sprawiał kłopoty. Stworzona na potrzebę serialu historia pod tytułem The Once and Future King, mówiąca o impersonatorze Elvisa, który podróżuje w czasie, w przeszłość i styka się twarzą w twarz z oryginałem. Pisarz nazwiskiem Bryce Maritano stworzył już kilka wersji scenariusza, ale DeGuere i jego ludzie uważali, że tekst wymaga dalszej pracy. Wiedziałem co nieco o rock'n'rollu, czego świadectwem może być rockowy Armagedon. Harlan zasugerował więc, że się zamienimy. On zajmie się Knucklesem, a ja scenariuszem napisanym przez Maritano. Phil doszedł do wniosku, że warto spróbować i zmiany dokonano z poważnymi konsekwencjami dla wszystkich zainteresowanych. Stworzona przez Harlana Ellisona opowieść o Knucklesie jest równie przerażająca jak jej bohater. Jego podejście do tego opowiadania spotkało się z większą aprobatą od mojego. Scenariusz powstał i dano mu zielone światło. W roli głównej obsadzono Eda Asnera, a reżyserować miał sam Harlan. Dodał on jednak do opowiadania Westlake'a nowy element, który wzbudził gniew cenzuratorów CBS i podczas wstępnych przygotowań Knucklesa zatrzymała z hukiem Rada Programowa. Zainteresowani mogą znaleźć opowiedzianą ze wszystkimi nieprzyjemnymi szczegółami historię tego, co wydarzyło się później w zbiorze Harlana Slipgate. Znajduje się tam też oryginalne opowiadanie Westlake'a i scenariusz Harlana. Choć Phil i Harlan starali się w dobrej wierze wyjść naprzeciw postulatom CBS, cenzorzy pozostali nieubłagani. Kręcenie Knucklesa wstrzymano, a Harlan opuścił serial. Tymczasem ja siedziałem sobie spokojnie w domu w Santa Fe, 1500 kilometrów od tych burz i czytałem o królu. Elvis przyćmił Knucklesa w moim umyśle. Napisałem konspekt The Once and Future King. A gdy go zaakceptowano, zabrałem się do roboty nad scenariuszem. To był pierwszy scenariusz w moim życiu.
Trwało to więc dłużej niż powinno. Pełen obaw wysłałem tekst do strefy mroku. Byłem przekonany, że jeśli Philowi nie spodoba się to, co napisałem, mój pierwszy scenariusz będzie zarazem ostatnim. Spodobało mu się. Nie do tego stopnia, żeby skierował pierwszą wersję do produkcji. Szybko się nauczyłem, że w Hollywood nigdy żaden scenariusz nie podoba się nikomu aż tak bardzo, ale wystarczająco, by oferował mi stałe miejsce w ekipie. Po aferze z Knucklesem Harlan opuścił strefę mroku i mieli teraz za mało ludzi. Nagle znalazłem się w krainie cienia i substancji, przedmiotów i myśli, gdzieś między otchłanią ludzkich lęków a szczytem ludzkiej wiedzy. W Studio City w Kalifornii. Zacząłem pracę dla serialu pod koniec pierwszego sezonu jako skromny staff writer. Wiadomo, że pozycja jest niska, jeśli w skład jej nazwy wchodzi słowo pisarz. Pierwszy kontrakt zawarłem na 6 tygodni i nawet to brzmiało optymistycznie. Po mocnym starcie oglądalność SM2 cały czas spadała i nikt nie wiedział, czy CBS zdecyduje się przedłużyć serial na drugi sezon. Zacząłem pracę od przygotowania kilku kolejnych wersji The Once and Future King. A potem przeszedłem do następnych scenariuszy, adaptacji Ostatniego Obrońcy Kamelotu Rogera Żelaznego oraz Lost and Found Phyllis Einstein. 6 tygodni rozmów z Daguerrem, Crockerem, Brenterem, O'Baronem, czytanie scenariuszy, sporządzanie notatek, wysiadywanie na zebraniach, przyglądanie się kręceniu filmów nauczyło mnie więcej niż nauczyłby się przez 6 lat w Santa Fe. Żaden z moich scenariuszy nie poszedł do produkcji, aż wreszcie pod sam koniec przyszła kolej na Ostatniego Obrońcę Kamelotu. Casting, budżet, spotkania kończące przygotowanie do produkcji, współpraca z reżyserem. Wszystko było dla mnie nowością. Mój scenariusz był za długi i wymagał zbyt wysokiego budżetu. Okazało się to cechą charakterystyczną całej mojej kariery w filmie i telewizji. Wszystkie moje scenariusze były za długie i wymagały zbyt wysokiego budżetu. Starałem się informować Rogera Żelaznego o wszystkich zmianach, które musieliśmy wprowadzić, żeby nie spotkało go nieprzyjemne zaskoczenie, kiedy zobaczy, co się stało z jego opowiadaniem. Pewnego dnia nasz producent wykonawczy Harvey Frant podszedł do mnie z przygnębioną miną. Możesz dostać konie, oznajmił mi, ale możesz dostać Stonehenge. Ale nie jedno i drugie. To był ciężki wybór. Zapytałem więc o to Rogera. Stonehenge, zdecydował natychmiast i tak też się stało. Zbudowali je na scenie dźwiękowej za moim gabinetem. Z drewna, gipsu i malowanego płótna. Gdyby na scenie były konie, Stonehenge drżałoby jak listek za każdym razem.
kiedy któryś z nich przemknąłby obok, ale bez koni fałszywe kamienie wyglądały całkiem nieźle. Gorzej niestety było z niebezpiecznymi ujęciami. Reżyser chciał widzieć twarz Sir Lancelota podczas decydującej walki, co oznaczało, że trzeba zdjąć zasłonę z hełmu Richarda Killeya, a także zastępującego go kaskadera. Wszystko szło dobrze aż do chwili, gdy ktoś machnął mieczem w niewłaściwym kierunku i uciął kaskaderowi nos. Nie cały nos, wyjaśnił mi Harvey Friend, tylko koniuszek. Ostatniego obrońcę Camelotu nadano 11 kwietnia 1986 jako część ostatniego odcinka pierwszego sezonu. Po zakończeniu zdjęć wróciłem do Santa Fe, nie wiedząc, czy serial będzie kontynuowany. Mogło się okazać, że to koniec mojej krótkiej kariery w telewizji. Gdy jednak w maju ogłoszono program na jesień, okazało się, że CBS postanowiło kontynuować Strefę Mroku. Dostałem awans ze staff writera na story editora i wróciłem do Studio City. Podczas prac nad drugim, skróconym sezonem dołączyło do nas kilku nowych pisarzy i producentów. Przede wszystkim Michael Cassutt, który zajął moje miejsce u podstawy drabiny służbowej jako skromny staff writer. Jego gabinet sąsiadował z moim. Był niski, cyniczny, utalentowany i dowcipny. Znał też wszystkie osobliwe zwyczaje panujące w Hollywood. Pokazał mi, jak zdobyć dla siebie lepszy gabinet, przyjść wcześniej do pracy i zająć go. A także pomagał mi w próbach nauczenia papugi kakadu Phila DeGuera mówienia. Głupi pomysł. Uważaliśmy, że to bardzo ożywiłoby zebrania. Drugi sezon SM2 zaczął się dla mnie świetnie. Oba scenariusze mojego autorstwa pozostałe po pierwszym sezonie, Lost and Found oraz The Once and the Future Kings, poszły do realizacji, a ten drugi miał stanowić otwarcie nowego sezonu. Jako story editor miałem więcej obowiązków. Musiałem przerabiać teksty napisane przez innych, ale za to bardziej liczono się z moim zdaniem podczas zebrań. Napisałem też dwa nowe scenariusze. Toys of Caliban był kolejną adaptacją, tym razem opowiadania Terry'ego Mattsa. Natomiast Mniej uczęszczana droga, którą tu znajdziecie, była pierwszym i ostatnim oryginalnym scenariuszem napisanym przeze mnie do Strefy Mroku. Jej pomysł zrodził się w mojej głowie kilka lat wcześniej. To miało być opowiadanie przeznaczone do antologii na temat wojny wietnamskiej, ale w końcu go nie napisałem. W serii takiej jak Strefa Mroku prawdziwymi gwiazdami są opowiadane historie. Nie mieliśmy sławnych aktorów pobierających co tydzień wygórowane gaże, pojawiających się we wszystkich odcinkach postaci, ani ciągłej fabuły. Za to udawało nam się niekiedy przyciągnąć aktorów i reżyserów, którzy nigdy nie zgodziliby się pojawić w konwencjonalnym serialu.
W wypadku mniej uczęszczanej drogi miałem naprawdę wielkie szczęście. Mój scenariusz wysłano Wesowi Cravenowi. Spodobał mu się i zgodził się reżyserować. Mówimy tu o telewizyjnych serialach, które składają się z odcinków godzinnych, większość seriali dramatycznych, albo półgodzinnych, wszystkie sitcomy. Ale rzecz jasna, sam film nigdy nie trwa tak długo. Jako że znaczącą część czasu pochłaniają reklamy. W latach 80. godzinny odcinek trwał zwykle około 46 minut, a półgodzinny sitcom 23. Oczywiście podczas filmowania bardzo rzadko udaje się osiągnąć pożądaną długość. Pierwsze montaże są z reguły za długie, o kilkadziesiąt sekund albo kilka minut. To żaden problem. Montażyści, współpracując z reżyserem i producentami, zabierają po prostu taśmę do pokoju montażowego, przycinają ją, aż wreszcie otrzymają pożądane 46 albo 23 minuty. Oryginalna Strefa Mroku Roda Serlinga składała się przez większość czasu swego istnienia z półgodzinnych odcinków. Właśnie te odcinki najlepiej zapamiętali fani. Na jeden sezon przedłużono je do pełnej godziny, ale tamte filmy rzadko ogląda się w powtórkach, gdyż nie pasują do ramówki w tych samych miejscach. Niemniej każdy odcinek Strefy Mroku Roda Serlinga zawsze opowiadał tylko jedną historię, czy to godzinną, czy półgodzinną. SM2 miała godzinne odcinki, ale używała formatu innego serialu Serlinga, The Night Gallery. Każda godzina składała się z dwóch czy trzech niepowiązanych ze sobą opowieści różnej długości. Rzadko się zdarzało, by 46 minut podzielono po prostu na dwie 23-minutowe połówki. W jednym tygodniu mogło to być 30 i 16 minut, w następnym 21 i 25, jeszcze innym następnym 18, 15, 13. Nieważne jak długo trwały poszczególne segmenty, byle po montażu złożyły się na 46-minutowy odcinek.